Jeżeli we własnym domu chcecie potrenować w ciszy i w spokoju i przy okazji nie denerwować waszych sąsiadów, to świetnie trafiliście, bo przygotowałem dla was trening ciche cardio. Nie potrzebujecie nic więcej poza matą albo ewentualnie kawałeczkiem przestrzeni. Za momencik zaczynamy.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sundose, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Potrzebujesz kompletnego planu na powrót do formy? Trening, dieta i wsparcie. Wszystko w wyzwaniu trzydzieści dni. Sprawdź link w opisie.
Ja nazywam się Fericze, przygotowałem dla Was czternaście ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonujemy przez minutę, odpoczywamy tylko trzydzieści sekund. Trening zajmie Wam leciutko ponad dwadzieścia minut. Jak zwykle mniej gadania, więcej trenowania. Bierzemy się do roboty. Pierwsze ćwiczenie. Walk in, bez żadnych kombinacji, taki walk in, walk out, bioderko w tył, hop, łapiecie taśmę tylną, dłonie wędrują na podłogę, ewentualnie na matę, murujecie pozycję, nadgarstek, łokieć, bark w jednej linii. Tu możecie wcisnąć pięty, jeżeli dajecie radę, głowa między barki, ramiona w kierunku sufitu, ewentualnie dodatkowe wspięcie na palce. Bioderko, hop, hop. Tak, i pracujemy. Hop. Tu możecie na chwilkę zamurować pozycję, wcisnąć pięty. Hop, hop, hop. I wchodzimy na palce. Ciach. Staramy się tak zrobić kilka solidnych wejść. Hop. I jeszcze. Ciach. Łapiemy temperaturkę. To jest bardzo fajne ćwiczenie, które świetnie rozgrzewa ciało, stawy, mięśnie, więzadła, strukturki. Hop. Palce i mamy. Przerwa. Dwa oddechy. Zaczęliśmy sobie od takiego bardzo prostego walk-ina. Wyrównajcie troszeczkę oddech. Tutaj naprawdę mnogość grup mięśniowych pracująca przy tym walk-inie. Ja bardzo często moim podopiecznym daję walk-iny w tej części rozgrzewkowej. Można się troszeczkę zmęczyć, tak nie za bardzo, ale mocno można, można się fajnie rozgrzać i przygotować się do dalszej części, tej głównej części treningowej. Za momencik yy, ponawiamy, znowu robimy walk-ina, tym razem z otwarciem klatki piersiowej, czyli troszeczkę będziemy szerzej na nogach, szersze nogi, bioderko do tyłu. Znowu idziemy do tej pozycji, otwórz, zrotuj, popracuj na stopie, zrotuj, hop, wróć, hop, raz, hop, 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 wkręć rotację, stopa, biodro, kolano, ciach, hop, Hop. Otwórz. Otwórz, oddychaj. Tu możesz wcisnąć pięty i dopiero ku górze. Hop. Hop. Otwórz. Otwórz. Hop. Ja wciskam pięty, tak, hop. Cia, i jeszcze. Hop. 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 Rotacja. Wciśnij pięty. Wracamy. I akurat mamy drugi walk-in zrobiony. No i jakby tego było mało, idziemy do trzeciego walk-ina. Tylko nie zostaniecie w tej górnej pozycji pompki, tego podporu wysokiego. Przepraszam, tylko pójdziemy do samego dołu. Rozłożycie ramiona do linii barków. Zrobicie wznos w kierunku sufitu. Wracamy z powrotem, robimy taki walkout do pozycji startowej. Jeszcze chwilkę, dziesięć sekundek. Zobaczcie, już ten oddech troszeczkę ucieka. Popracowaliśmy solidnie. Trzecie podejście. I teraz tak, żebyśmy się nie pomylili. Bioderka, hop, wąskie łokcie, podłoga, wynieś, hop, wróć, ciach. Mamy raz. Hop. Wąska pompka, podłoga, hop, hop. Mamy dwa. Ciach. Wracamy. Hop. Idziemy. Hop, hop, hop. Dół. Hop. Hop. Mamy trzy. Dół. Hop. Hop. Cztery. Jeszcze jeden walk-in. Powinien nam tutaj wejść spokojnie. Końcóweczka. Hop. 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 Tak jest. Góra, końcówka. Pięknie. Teraz słuchajcie. Łapiecie dwa oddechy. To jest bardzo dobry moment, żeby się napić. Przechodzimy do kolejnych ruchów. Pamiętajcie, że chcielibyśmy, żeby ten trening był no, na wysokiej intensywności, że tak powiem. Nie mam na myśli intensywność, jeżeli chodzi o ciężary, tylko intensywność, jeżeli chodzi o pracę. Teraz kolanka będą wędrowały wysoko, tak jakbyśmy robili skip A. Pięści zaciśnięte w linii barków i trzydzieści sekund. Zobaczcie, pracują kolana, kółeczka pracują trzydzieści sekund w jedną stronę. Zaraz się przekonacie, że te kółeczka, które robicie na zaciśniętych pięściach, wcale nie są takie proste. Pół minutki, jedna strona, jedna strona, jedna strona, jedna strona, cały czas. Jeszcze chwilkę. Pracuj, wynoś wysoko kolana, pracuj.
Oddychaj. I teraz nie opuszczaj ramion, tył. Zaciśnięte pięści, wysokie kolana, wysokie kolana, wysokie kolana, malutkie kółeczka, mocne, szybkie kółka. Spróbujcie połączyć tutaj głowę z ruchem, bo się może okazać, że kolana do góry, a ramiona w te kółeczka, wcale to połączenie nie jest takie proste. Się może trochę zakałapućkać człowiek. Pracujemy, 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 pracujemy. Jeszcze chwilkę. I luz. Dwa oddechy. Oczywiście, jeżeli macie sąsiadów natrętów, to jak robicie te kolana w wysokie wyniesienie, to odstawiajcie tą stópkę delikatnie. Ja tutaj dosyć mocno tupałem. Można oczywiście odstawić ją ciszej, tak? Ale tutaj jest mata, tu jest też taka podłoga, troszeczkę było słychać. Można to ćwiczenie wykonać cicho, szybki łyczek. I teraz alternatywa dla skakanego pajaca. Nie chcemy sąsiadom hałasować, nie chcemy podskakiwać, bo na przykład nie możemy. To pracujemy sobie, zobaczcie. Ramiona cały czas do pajaca. Mocna praca po dużym łuku, od bioder ku górze nad głowę. Natomiast nie przeskakujemy na nogach, nie robimy pajaca w cudzysłowie, nie pajacujemy. Nie ma podskoku, jest odstawienie nogi. Taki krok odstawno-dostawny. Możecie ewentualnie te bioderko, nawet zobaczcie, trochę przenieść jedna strona, druga. I pracujemy. Jeszcze trzymaj tempo. Trzymaj. Końcóweczka. Trzymamy do końca. Jeszcze chwilkę. Jeszcze momencik. I mamy to. Rozluźniamy. I zobaczcie, kolejne ćwiczenie, które wykonaliśmy cicho. I tu mieliśmy jakąś taką alternatywę dla zwykłego pajaca skakanego. Za momencik wykonamy sobie taką kombinację, najpierw na prawą stronę, później na lewą. Wyniesienie kolanka w przód. Noga wędruje w tył, ona może być w powietrzu, tu może być w powietrzu, albo możecie tę nogę z tyłu zatrzymać leciutko na paluszkach. W tym momencie, jak kolano z przodu, hop, hop, wędruje w tył, bijecie cios prosty. Hop, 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 hop.
Hop, pracujemy. Albo cały czas w powietrzu noga z tyłu, tak? O wiele trudniej. Wtedy łapiemy równowagę. Troszeczkę musimy zwolnić tempo. Dlatego mogą być palce z tyłu, hop. Z lekkim takim wychyleniem ku przodowi, tak? Z lekkim wychyleniem ku przodowi. Ta lewa ręka może pójść do przodu, hop. Może pójść do przodu, nie musi. Hop, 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 hop. Końcówka, hop. Zobaczcie, jak pracuje stopa podporowa mocno. Trzyma tutaj równowagę. Czas. Dwa oddechy. Po treningu dobrze jest coś zjeść lub wypić. Ja zazwyczaj sięgam po koktajle Pomelo. Są lekkie, smaczne, gotowe od razu. Ja uwielbiam sobie do takiego koktajlu dodać kreatyny. Mam wtedy idealny, płynny posiłek po treningu, który wspiera moje ciało oraz głowę. Polecam Pomelo, a zniżkę macie w opisie. Uspokójmy oddech, tak. Kolanko, zacznijmy sobie od kolana ku górze. Hop. I pracujemy, hop. Może pójść z prawą nogą, tak? Będzie wam jeszcze wygodniej. Tak jakbyśmy uderzali prawy, lewy, czy tam lewy, prawy. Lub zostaje tu przy gardzie. Sięgnij daleko tutaj w przód, sięgnij, sięgnij. O, wybiłem się z równowagi. Końcóweczka, końcóweczka, hop, hop. Jeszcze chwilkę. I mamy to. Dwa oddechy, pijemy. Za chwilkę przejdziemy sobie do takiego ułożenia, jakbyśmy robili one leg deadlift. Tylko chciałbym, żeby to nie było takie bardzo mocno techniczne, powolutku wykonywane, tylko raczej taki żuraw wykonywany dynamicznie. Tutaj bym chciał, żebyście zrobili takie ustawienia jak w R D L-u, ale nie chcę, żeby to był ruch taki powolutku, tylko robimy naprawdę mocno i naprawdę dynamicznie. Hop, jedna strona, lewa noga jest z przodu, ciach, prawa, prawa łapka dotyka podłogi. Z kolei prawa pięta, hop, wysoko wahadło. Możecie oczywiście sięgnąć dwoma, dwie dłonie, ciach, hop, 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 jak wam wygodnie, hop, może być sama łapka, ta może być taka stabilizująca.
Dynamicznie do pośladka. Do linii pośladka pięta. Hop. Do linii pośladka i prostuj. Hop. I prostuj. Hop. I prostuj. Kto woli dwie łapki. Hop. Hop. Albo jedna. Ciach. Hop. Ciach. Hop. Ciach. Góra. Mocna pięta. Pośladek. Mocno pięta. Pośladek. Mocno pięta. Pośladek. Odpoczywamy. No, ciekawie się robi. No to jest jedna strona dopiero. Za momencik druga to będzie już chyba, że tak powiem, dziewiąte ćwiczenie. Jak patrzymy, liczymy też strony. Teraz będzie szła lewa noga w tył. Jeszcze chwileczkę. I lewa nóżka. Hop, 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 hop. Ciach, dynamicznie, hop. Dynamicznie, ewentualnie dwie, hop, dwie, hop. Jak ktoś chce spróbować, możecie też po przekątnej, jak lewa noga idzie w tył, spróbować prawą łapkę, tak? Hop, hop, hop. Lewa, lewa. Albo dwie, hop. Lewa, prawa, hop. Jak chcecie, tu jest dowolność. Ja robiłem prawa noga w tył i prawa łapka. Teraz robię lewa i lewa. Hop, dynamicznie, poderwij. Hop, poderwij. Hop, poderwij. Ewentualnie dwie, hop. Jeżeli komuś się kręci w głowie, troszeczkę zwolnić, wyrównać. Jeszcze chwilkę. Hop, hop. Ostatni wejdzie. Hop. I dwa oddechy. Bardzo ładnie. Dwa oddechy, pijemy. No ja już jestem troszeczkę upocony, ale czuję, dwójki podpięło solidnie. Przechodzimy sobie za momencik do dziesiątego ćwiczenia. Yy, robimy sobie tutaj przysiad szeroko, przysiad wąsko. Zrobilibyśmy to ćwiczenie, gdyby ono było z podskokami, o wiele bardziej dynamicznie, ale mamy nie podskakiwać, ma być cichutko. To robimy sobie na takich kroczkach odstawno-dostawnych, czyli szeroko, wąsko, hop, szeroko, wąsko, hop, szeroko, wąsko, hop, szeroko, wąsko, hop. I w jednym i w drugim przysiadzie proponuję Wam, żebyście siadali głęboko. Trudniej Wam będzie usiąść bardzo głęboko ten przysiad wąski, ale przynajmniej, żeby on był taki kąt prosty pod udzie udo, a ten szeroki, szer, szerzej i głębiej oczywiście. Hop.
Hop. Nogi możecie sobie zmieniać. To jakie dostawiacie i odstawiacie, to oczywiście możecie zamieniać. Jak wam wygodnie. Lewa, prawa, hop. Prawa, lewa, hop. I może być prawa, lewa, hop. Lewa, prawa, hop. Prawa, lewa, hop. Lewa, prawa, hop. Lewa, prawa, ciach. Prawa, lewa, hop. Ładnie mi ta minutka uciekła. Troszeczkę pogadałem. Zamyśliłem się tutaj. Skupiłem na ruchu. Nóżki się przepompowały i minutka. Stryki nie ma. Ej, za momencik pójdziemy sobie do half burpee. Możecie się zastanawiać, jak to do połowy burpeesów, przecież tam są wyraźne podskoki. My sobie zrobimy wyjście ku górze, tylko wspięcie na palce, a moment jak schodzimy dłońmi na podłogę, to będziemy sobie odstawiać nogę, nogę cichutko, tak? Czyli lecimy w ten sposób. Dół. Tu by było wyrzucenie nóg, a my robimy. Możecie zmieniać. Lewa, prawa. Oczkiem pokażę. Hop. Prawa, lewa, lewa, prawa. Hop. I lewa, prawa, lewa, prawa. Fajnie by było, jakbyście te nogi mieli piszczelami. Zobaczcie. Prostopadle do podłogi. Mamy wtedy takiego planka na lekko zgiętych kolanach w wysokiej pozycji. Opa! Dwa oddechy. Pijemy, przecieramy szybkę. Przejdziemy sobie za chwilkę do pompki, ale nie będziemy przez minutę pompować bez przerwy, tylko będziemy robili pompkę, odstawienie klatki piersiowej, tułowia na podłogę. Zabierzemy na chwilkę łapki, mocno dynamicznie odbijemy. I tak całą minutę. Uwaga. Idziemy do pozycji pompeczki. I teraz tak, łokcie w miarę wąsko, podłoga. Jak ktoś chce, to i nogi, i ręce. Odbij mocno.
Wypuść powietrze. Odepchnij. Mocno, do pełnej pompki. Do pełnej góry. Jeszcze chwilkę. Hop, szybciutko. Hop. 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 Jeszcze. Mamy to. Odpoczywamy. Oj, góra przypiekła. Co? Słuchajcie. Dwa oddechy. No już widać. Mokry, mokrutki. Idziemy w dwa ćwiczenia na brzuch. Ćwiczenie numer trzynaście oraz czternaście. Jedziemy sobie rowerek w miarę dynamiczny, jeżeli macie jeszcze troszeczkę siły. I na koniec pójdziemy do scyzoryka też dynamicznego. I będziemy mieli za chwileczkę, dosłownie za dwie minutki, dwie i pół minutki z moim gadaniem. Trening zamknięty. Plecy, hop, nogi, ciach, łapki. Pracujemy. Kręć rotację mocno. Możesz zwolnić troszeczkę, ale mocno wyciągać. Ale jestem mokry jak szczur. Przyspieszyć, puścić jak podpięło brzuch. Dzisiaj mi pot leci prosto, słuchajcie, do oczu. Dwa oddechy, lecimy. Chwilka luzu, kontynuuj, pracuj do końca, do końca. Hop, hop i luz. O, słuchajcie, ale przypięło, ale podpięło. Dwa oddechy, dosłownie mamy ostatnie pół minutki przerwy. Rozciągnijcie ze mną mięśnie brzucha, jeżeli poczuliście tak jak ja, że tam podpięło, zabolało, zaszczypało, zapiekło, przypalił brzuch, no mnie przypalił konkretnie. Chwilka rozciągania, ostatnia minutka pracy, słuchajcie. Scyzoryk dynamiczny, chyba jedno z gorszych ćwiczeń, jeżeli chodzi o mięśnie brzucha. Tu trzeba już mieć trochę tej siły. Ciach, hop, góra, połóż. Złap dwa oddechy, hop, połóż. Hop, połóż. Jeżeli nie jesteście w stanie zrobić scyzoryka takiego pełnego do zamknięcia, zróbcie go w ten sposób. Przez zamknięte kolano. Krótko, na tyle, ile dacie radę, tak? Pracujemy. Hop, hop, leżysz. Hop, hop, leżysz. Hop, hop, leżysz. Hop, leżymy.
Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. Oddychaj. Wypuść. Wypuść. Góra. Kawałeczek jeszcze. Op. Jeszcze chwilkę. Ciężko się poderwać. Ostatni. Hop. Opa. Mamy to, słuchajcie. Rozciągnijmy mięśnie brzucha, zanim się pożegnamy. Przez przedramiona. Spokojnie, dopiero. Hop, bródka do góry. Prostujemy. Paluchy. I góra. O matko. No słuchajcie, kolejny trening. Wydaje mi się, że intensywny. Wydaje mi się, że tak jak miało być z założenia, bez skakania, bez żadnych podskoków, bez tuptania, hałasowania. Całkiem solidne wyszło nam takie siłowe cardio. Trening podzielony, zrobiliśmy trochę góry, zrobiliśmy trochę nóg i zrobiliśmy core. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu i że umęczyliście się tak jak ja. I widzimy się w kolejnych odsłonach treningów na kanale Well Be Studio Fitness. Do zobaczonka.